Jest niedziela, dwudziestego szóstego stycznia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno, zapraszam na wieczór z grami Lotto. Zanim przejdziemy do losowań, pragnę Państwu przypomnieć o innych produktach z rodziny Lotto, które cieszą się sporą popularnością. W punktach Lotto znajdą Państwo fantastyczną dziesiątkę. Mowa o Ekspres Losach. W sprzedaży są pełna skarbonka, szybka kasa, krzyżówka ekspres, gorąca kasa, słówka, Vegas siedem siedem siedem, szybka piłka, ekstra pieniądze, czterolistna koniczynka i worki z kasą. W tym roku na wygrane w Ekspres Losach totalizator sportowy wypłacił Państwu już ponad osiem milionów sześćset tysięcy złotych. Zapraszam do punktów Lotto, a po więcej informacji o Ekspres Losach na stronę lotto kropka p l. Najbliższy wtorek to kolejna szansa na zostanie Lotto milionerem. Tym razem trafiając sześć liczb będzie można wygrać nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można wygrać milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia. I czas na pierwsze losowanie dzisiejszego wieczoru. W Multi Multi typuje się od jednej do dziesięciu liczb. Między innymi od tego zależy wysokość wygranej. A do wygrania może być nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Tamper maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały następujące liczby. dziesięć, siedemdziesiąt, siedem, czterdzieści trzy, siedemdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt sześć, dwanaście, siedemdziesiąt dziewięć, osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy, liczba trzydzieści trzy jest plusem. Mini Lotto to gra, w której prawdopodobieństwo trafienia wygranej jest największe. Średnio codziennie ktoś z naszych graczy trafnie typuje pięć liczb, a do wygrania może być nawet pół miliona złotych. Wczoraj piątkę wartą ponad pięćset dwanaście tysięcy złotych odnotowaliśmy w Szamotułach. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, sześć, dwadzieścia siedem. W kaskadzie do wygrania jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Na losie kaskady znajdują się dwa zestawy składające się z dwunastu liczb, a to oznacza, że jeden los to aż dwie szanse na wygraną. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejne ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, siedem, dwadzieścia trzy, jedenaście, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, osiem, trzy, dwadzieścia, piętnaście. W piątkowym losowaniu Eurojackpot w Polsce padło między innymi pięć wygranych czwartego stopnia. Trzech graczy zdobyło po ponad sto osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych, a jeden, ponieważ zagrał systemem, łącznie zdobył ponad trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. Serdecznie gratuluję. Kumulacja nie została rozbita, dlatego w najbliższy wtorek do wygrania może być nawet sto osiemdziesiąt milionów złotych. Zachęcam do gry w punktach Lotto i na lotto kropka p l. Ekstra pensja to szansa na zdobycie pięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Można też zwiększyć stawkę w grze i wygrać więcej. Nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Zapraszam na losowanie ekstra pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. osiem, trzydzieści, sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba cztery. W ekstrapremii do wygrania jest sto tysięcy złotych od ręki, aby grać o takie pieniądze. Wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji. Zapraszam na losowanie ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. jeden, pięć, dwadzieścia osiem, cztery, trzydzieści cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba trzy. Ekspres losy, jak i zdrapki dostępne są wyłącznie w punktach Lotto. A od jutra do środy za zakup dowolnej zdrapki za minimum dwadzieścia złotych otrzymają Państwo sto punktów w programie lojalnościowym Wintu. Po więcej informacji zapraszam na stronę lotto kropka p l w zakładce Wintu. Dziękuję za dziś. W imieniu Marcina Mańki zapraszam na jutrzejsze losowanie o godzinie dwudziestej drugiej. Obejrzą je Państwo na lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Gdy grasz w gry Lotto, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry Lotto i spełniaj własne marzenia.
Powieść was?
Graj w punktach Lotto, w aplikacji i na lotto kropka p l. Gdy grasz, wszystko gra.